Jest coś takiego w starych samochodach, co nie pozwala mi się nimi tak w pełni jarać, bo generalnie ja je lubię. Ja jestem osobą, która ma chyba już teraz dwudziestoletni rower. Pierwszy, jaki sobie w ogóle górski kupiłem, cały czas go mam i wcale go nie zamierzam zmieniać. Eee, nie zmieniam co roku telefonu. Komputer kupuję na cztery pięć lat, chyba że w międzyczasie go zaleję kawą. Eee, z najmojszą chcę zostać do końca życia, więc nie ma we mnie jakiegoś takiego konsumpcjonizmu nachalnego. Natomiast stare samochody, takie z okresu tej Almery, mają coś, co mnie totalnie do nich zniechęca. Ja to coś nazywam biedą ergonomiczną. Być może one są wspaniałe, jeśli chodzi o prostotę konstrukcji, o niewysilenie silnika, o, o banały w zawieszeniu i są, być może są idealnymi wozami, żeby dowieźć mnie gdzieś bez stresu, czy dojedzie, czy nie dojedzie. Natomiast ta bieda ergonomiczna sprawia, że mi się w ogóle nie chce myśleć o posiadaniu takiego samochodu. Nawet jeśli widzę gdzieś na ulicy naprawdę jakieś super zrobione, nie wiem, pierwsze Focusy, nie wiem, czy takie Civiki z Anglii, takie jak tutaj, te pięciodrzwiowe, to w ogóle mi się nie chce nawet, znaczy chce mi się taki samochód mieć, tak na niego patrzę, mówię, kurde, ale fajny, no nie? Miałbym w ogóle, fajnie by to o mnie świadczyło, prawda? Że mam i w dobrym stanie utrzymuję tego typu samochód. Natomiast to takie, taka chęć posiadania trwa y, trzy do pięciu sekund i potem sobie od razu myślę, Boże, jak się tam będzie tragicznie siedziało, tak jak tutaj, kierownica będzie ci ocierała o uda, y, szyba, linia szyb będzie za nisko, fotel będzie totalnie do dupy, w ogóle gdzieś tu się kończył, no poniżej łopatek, zero podparcia, ani to wygodne, ani to fajne. Po prostu no, naprawdę nie chcę się, nie chce mi się myśleć o tym, że mógłbym taki samochód mieć.
<laughs> Muszę wam pokazać absolutnie niesamowitą rzecz. Ta Almera nie ma A B S u i wystarczy delikatnie wcisnąć hamulce, uważajcie.
E, natomiast jeśli ktoś jara się motoryzacją i tak, nie w taki sposób, że zaraz tam musi pojechać na tor albo w ogóle szybko zapieprza, tylko generalnie jest w nim coś takiego, że chciałby mieć samochód, w którym się dobrze czuje, który się fajnie prowadzi, który fajnie oddaje te wrażenia z drogi, no to no kurde, no to sorry, no to, to na pewno to nie jest to, no to na pewno nie jest pierwsza Astra. Kurczę, to na pewno To chyba nawet nie jest ta Toyota z tymi oczami e, robaka. No tam się po prostu nie da siedzieć. A jak źle siedzisz, to i źle jedziesz. To jest tak, jakbym miał jeść obiad siedząc po turecku. No ja po prostu nie umiem, nie umiem siadać po turecku. Jak tylko zwijam nogi, to od razu się przewracam do tyłu. No tak już mam, więc tak samo tutaj jest mi źle. O Jezu, Jezu. No, chyba że ktoś jest ode mnie mniejszy i to tak dużo mniejszy. I mu się tutaj po prostu wsiądzie, i mu się dobrze usiądzie. To spoko. Znaczy też nie do końca spoko, bo no bo słabo ten samochód jeździ, no. Ani zawieszenie nie jest fajne, ani silnik nie jest fajny. Skrzynia biegów jest fajna. No. Na początku, jak do niego wsiadłem, wydawała mi się koszmarna, ale to dlatego, że ten samochód, ten konkretny egzemplarz ma zrypane sprzęgło. Ono bierze gdzieś tam tylko na samym dole, trzeba je docisnąć mocno jak w Ursusie. Natomiast sama skrzynia pracuje bardzo fajnie i lepiej niż w najmojszej, bo ma bardzo krótkie skoki. Nie wiem, może nie widać, że one są aż tak krótkie, natomiast je się naprawdę fajnie wklikuje. Mam wrażenie, jakby to było tylko takie przeklikanie się z dołu na górę. Fajnie, fajnie.
Załóżmy, że siedem dyszek i leciutko przyhamujmy.
Ten samochód uzmysłowił mi jedno, mianowicie jak fatalnie na świat patrzy Margolcia i jest to głównie moja wina, bo no, no bo posłuchajcie, jak pierwsza wsiadła do tej Almery, to tak strasznie była zniesmaczona, tak maksymalnie, że on taki brzydki, że w ogóle taki stary i ohydny. I powiedziała, że ona tak troszeczkę nie lubi tym samochodem jeździć. Nie użyła słowa, że się wstydzi, natomiast było bardzo blisko, że ona nie lubi tym samochodem jeździć, bo ona ma wrażenie, że takimi samochodami to jeździ, to jeżdżą tylko takie rodziny, gdzie tata się nazywa Wiesław, mama jest taka, taka gruba i w ogóle tak bardzo źle gotuje, takie tłuste kotlety, a z tyłu siedzą takie, siedzą dzieci, to jest na ogół dwójka bardzo grubych dziewczynek i że to jest taka rodzina i właśnie w takim samochodzie i że jej się tak, jej się to tak źle kojarzy. A potem ryba jak zobaczyła tą Almerę, to powiedziała, że, że skoro mam samochód taki jak ekipy budowlane, to żebym jechał do Obi, czy tam gdzieś i kupił te, te, te O T, które już dawno obiecałem mu Margolci zamontować i, i tak sobie myślę, no że no, że to jest moja wina, bo cały czas jak miałem jakieś samochody testowe, czy w ogóle tak obracałem się w klimacie takich samochodów nowych i takich ładnych i teraz jak mam coś takiego, co niespecjalnie pachnie, słabo wygląda i w ogóle jest takie trochę szarpiące i nijakie i kierownica się kruszy w rękach i to wszystko jest taki, taki specyficzny zapach mocno zużytego auta, to nagle tak, nagle tak się wstydzą i tak dostrzegają, zaczynają ludzi oceniać przez pryzmat samochodu, jaki posiadają i no naprawdę czeka mnie bardzo dużo pracy nad moją rodziną. Bardzo dużo. Nie jest dobrze. Dzisiaj mam tą Almerę. Czwartek, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa. Dzisiaj jest siódmy dzień. Dzisiaj jest mój siódmy dzień z Almerą i nie, no nie, nie jest tak, że jakoś się do niej przyzwyczaiłem albo że nagle ją polubiłem. To znaczy, może się trochę przyzwyczaiłem, bo wiem już czego oczekiwać, jak do niej wsiadam. Kurde, no słaby jest ten samochód pod każdym względem. Ma kilka uroczych detali, na przykład skrzypienie. Bardzo fajnie skrzypi sprzęgło. Strasznie fajnie skrzypią wszystkie plastiki, podłokietniki, no wszystko generalnie. Ohydnie wygląda silnik. Ohydnie. Jak w każdym starym Japońcu.
Jeszcze jedna rzecz to jest to, jak ta pozycja za kierownicą, to jak ja siedzę i to jak nisko jest fajerka, jak to wszystko sprawia, że tym samochodem nie da się po prostu kierować, bo e, mając nogi, mając kierownicę między nogami, jeśli chcę, to jest takie rondo, na przykład chcę skręcić na rondzie, to <clears throat> ręka <laughs> mi wchodzi, klinuje pomiędzy kierownicą a udem. Trzeba jeździć na takie dojenie mleka, bo nie da się robić pełnych ruchów.
Brzydkie i ta tapicerka jest brzydka i e, nie chcę brzmieć jak jakiś metroseksualny chudy chłopiec, natomiast no nie wiem, czy miałbym frajdę z takiego dbania o ten samochód, gdybym go miał, nie wiem, czy od nowości, czy po prostu w którymś momencie swojego życia bym dobrze taką Almerę kupił i tak sobie powiedział, bezawaryjny Japończyk, super, będę dbał, będę miał, wszędzie mnie dowiezie. No można to czyścić, szorować, ale to jest jakieś takie po prostu wszystko brzydkie i nieestetyczne. No głupio być dorosłym facetem i, i wypowiadać się i oceniać samochód tylko pod kątem estetycznym, ale no tu jest coś tak strasznie zniechęcającego, bo tak naprawdę nie mam do niego zarzutów, no co, no zresztą dlaczego miałbym mieć, no to jest samochód zastępczy, więc nie mam wo- wobec niego żadnych oczekiwań, traktuję go jak, kurde, łopatę. Przejechałem nim sto osiemdziesiąt kilometrów przez tydzień, ani razu się nie zepsuł. No co? Generalnie obiektywne kryteria. Piątka z minusem, bo po prostu brzydko pachnie w środku, ale takie subiektywne, takie, no taki faktor chci to jest tutaj po prostu totalnie zerowy. No tak totalnie zerowy. Teraz sobie zrobimy absolutnie delikatne dohamowanie do świateł. Wrzucam na luz, zwalniamy. Z jednej strony jest mi tak trochę szkoda, że już ją oddaję, bo jest jakiś taki urok w tego typu samochodach, w takich niezadbanych, z tej takiej nieciekawej epoki japońskiej, gdzie wszystko było takie szare w ciapki jak tapicerki pierwszych lanosów.
Ale z drugiej strony no jakoś wielkiej frajdy nie miałem. Myślałem, że będzie zabawniej, że ten samochód będzie taki zły, ale w taki humorystyczny, w taki radosny sposób, że ten jego badziew będzie mnie tak jarał, że ja będę w niego wsiadał i o, ale jest beznadziejny, ale się jaram, <laughs> ale dramatycznie skręca, ach, taki ubaw. Natomiast no, nie wiem, albo, albo to wszystko trafiło w jakiś niezbyt radosny humor, albo ten samochód jest po prostu tak smutny w byciu złym, że jakoś tak nie chce mi się z niego nabijać, no. No naprawdę, ten samochód jest bardzo smutny. Najmojsza, gdzie jest najmojsza? A, widzę. Stoi za tym Passatem bez świateł. Mam wrażenie, że oni tutaj specjalnie tak gęsto parkują. Super wygląda zderzak. Mam wrażenie, że oni tutaj specjalnie tak gęsto parkują, żeby ktoś przytarł, bo tutaj jest centrum napraw powypadkowych, więc od razu przytrzesz i od razu ci to zrobią.